I w ten oto sposób my dotarliśmy do Hoi An dzisiaj. Spontanicznie, jak wam opowiadaliśmy na, na końcu poprzedniego vloga, spontanicznie pojechaliśmy, yy, spakowaliśmy się w naszym hotelu, zamówiliśmy taksówkę, pojechaliśmy na dworzec, powiedzieliśmy, że pół godziny później ma być pociąg. I to taki jedyny, który nam pasuje, więc udało nam się dotrzeć na tą stację. Udało nam się ogarnąć bilety na pociąg. Udało nam się przyjechać do Da Nang. W Da Nang złapaliśmy lokalny autobus, biegnąc z dworca na przystanek autobusowy. Udało nam się złapać autobus lokalny jadący do Hoi An. I dotarliśmy tu wreszcie do Hoi An na dworzec autobusowy. Stamtąd zamówiliśmy Graba do hotelu i już jesteśmy. Można odsapnąć, a tak naprawdę jest dopiero szesnasta, więc w ogóle tyle rzeczy się dzisiaj działo. Nasza aktualna wietnamska hawira wygląda tak następująco. Tu jest, tu jest Grzegorz, który śpi w poprzek.
Ja zajmuję całe łóżko.
Jak widzicie, mamy piękne po prostu malunki. Balkonik, na którym można sobie posiedzieć. Telewizja, lodówka.
Podobają mi się kolory tego obrazu.
Mi się w ogóle w tym hotelu podoba, jest bardzo przyjemnie. Taki, no może nie nówka, ale jest bardzo fajnie zrobiony, tak porządnie. Tutaj takie dekoracje jakieś te.
Mm.
E, pokażę wam jeszcze łazienkę, żeby nie było. Ogromny prysznic, prysznic na imprezę po prostu.
Można podglądać.
Więc generalnie to wszystko tutaj jest.
I można się podglądać, jak się jest na kibelku.
Super. To lubimy po prostu najbardziej. Z takich ciekawostek kupiłem nowe wietnamskie słodycze. Wiem, że niektórych z was to interesuje. Jest w ogóle napisane Sesame Sprinkled Gum. I to rzeczywiście jest jak guma. O! Wygląda jak te takie wietnamskie ym, mordoklejki, ale rzeczywiście, słuchajcie, to jest bardzo takie miękkie, ale gumowe. Nie jak taka normalna mordoklejka, która się z cukru od razu roztapia, tylko rzeczywiście ją się żuje przez jakiś czas. Całkiem fajna sprawa, takie całe opakowanie ich kosztowało piętnaście tysięcy, czyli jakieś ile, dwa pięćdziesiąt. I właśnie z Grzegorzem rozmawialiśmy na temat tych kubków, bo jak weszliśmy do tego pokoju, to pierwsze co zauważyłem, to te kubki są naprawdę bardzo fajne, są duże, a jednocześnie mają takie, rzadko kiedy takie duże kubki mają takie ładne wzory tutaj, zazwyczaj to są jakieś filiżanki, a jednak w tym byłbym w stanie pić kawę W domu. Wy też tak lubicie kolekcjonować różne kubki? Macie konkretny kubek na kawę, konkretny kubek na herbatę, a jak ktoś z rana, jak wy wstajecie, pije kawę z waszego kubka, to wam się ciśnienie podnosi, bo wy chcecie ten kubek właśnie. Nie no, słodkie są. Dobra, idźmy coś zjeść. A w ogóle to wyprasowałbyś się, Sylwester, bo po prostu w tej koszuli wyglądasz jakby, jakby się psu z gardła wyciągnął. O. Idź, chodź jeść.
No ja czekam na ciebie.
Wyglądałeś, jakbyś z kimś rozmawiał. Albo jakbyś chciał coś skomentować i stwierdził, dobra, jednak tego nie powiem.
Bo wybiegałem w przyszłość moimi myślami. I ty to nagrywasz?
Tak.
Jestem całkiem normalny. I nie słyszę głosów i nie rozmawiam sam ze sobą. Na głos.
Tak. Ja wyciągam kamerę, a Grzegorz generalnie y, zaczyna robić jakieś obroty oczami i kiwnięcia głową i ja tak, o co ci chodzi? A Grzegorz tak, a bo rozmawiałem sam ze sobą. Rozumiecie?
Mówisz to tak, jakbym był wariatem.
No bo, no tak to wyglądało w moich oczach, bo jestem się, o, już ma jakiś komentarz po prostu do powiedzenia, już, tutaj, już po prostu mu coś nie pasuje.
A ty ze sobą nie rozmawiasz czasem?
I jestem wtedy bardziej dyskretny.
<laughs> Poniosła mnie fantazja.
Naszym pierwszym przystankiem w Hoi An jest taka mała, obskurna restauracja, która jest w ogóle na szczycie, yy, na szczycie wyników TripAdvisorowych i w ogóle, bo jest takie dobre jedzenie niby. No właśnie było słychać brzdęk mikrofalówki, ale, yy, ale nie no, jedliśmy tutaj dwa lata temu i właśnie dlatego to jest nasz pierwszy przystanek.
<laughs>
Yy, pani tutaj ma tą knajpę od ośmiu lat. Yy, knajpa nazywa się Nocturnal Artist chyba.
Mhm.
I e, cała restauracja jest e, pokryta obrazami namalowanymi przez jej męża. A ona tutaj już osiem lat gotuje i teraz będzie otwierała swoją kawiarnię. Już sobie trochę z nią porozmawialiśmy. Póki co czekamy na nasze jedzenie i mamy pyszną kawę.
Siekierę taką.
Tak, taką, która kopie nas w głowę, żebyśmy przez resztę dnia jeszcze nam funkcjonowała mózgownica. Widzę, Grzegorzowi funkcjonuje aż za dwie osoby.
Ha, ha, ha.
Więc e, tak, czekamy na nasze, na nasze jedzonko i mam nadzieję, że będzie takie dobre jak dwa lata temu.
Ja od kiedy przyjechaliśmy do Wietnamu chciałem zjeść tofu w sosie pomidorowym i w końcu mi się udało. Przyszło z ryżem, a Sylwester dalej na swoje czeka. Widzisz, ja zaczynam mówić do siebie przez to, że do vlogów często mówię i tak po prostu sobie konwersowałem, wiesz, z ludźmi, którzy oglądają vloga, z tym, że akurat nie nagrywałem.
Tak? Tak? A to ty nawet ze sobą nie rozmawiałeś w głowie, tylko ze swoimi subskrybentami przed chwilą, tak?
<laughs> Dobra, skończ to, okej? Skończ, bo twoje jedzenie idzie.
Hello. Ciao. <laughs>
Yep, okay.
Okay.
No, thank you.
I Sylwester je Lao Kai, tak? Nie. Jak się zwie twoje danie?
Cao Lau.
Cao Lau.
Chyba. That's okay. Oh, thank you.
Eee. Zobaczyć? Zrób mu zdjęcie. <laughs> Nie? Chłopak, chłopak próbuje zrobić zdjęcie. Patrz. No.
Để chụp mẹ rồi.
<laughs>
Mẹ
No, młody vloger z ciebie. Tylko nie upuść i będziemy, i będzie git. Składa się, no.
tặng ơi. Cứ đi.
The other way round? There you go. Dzieci przejęły vloga, rozumiecie? Jakąś sztukę wystawiają. No tak jak mówiliśmy, to jest, to był set.
Boże, Hoi An jest takie słodkie. Jesteśmy nawet nie w centrum, tylko gdzieś na zadupiu i patrzcie, jak tutaj jest pięknie. Trzeba tu przyjść jutro może.
Zdecydowanie przechodzimy.
Wieczorem.
Tak, światło uciekło. Pięknie pachnie.
Jemy, jemy, jemy. Teraz mamy wontony, takie prażone. To jest taka prażynka. I tutaj mamy jakieś, e, widzę, szczypiorek, groszek, pomidory, prażona cebulka. Mmm, ślinka cieknie, marchewka, kukurydzka.
Mm.
Super, myślę, że będzie dobre. Grzegorz, wsadzaj do buzi.
Jak tapas trochę wygląda. Mm. Bardzo dobre. Kruchutkie. Mm. To coś jeszcze jest w tym. Jest jakaś taka część, um, taka jakby, nie wiem jak to powiedzieć, ale jak na to patrzysz, to masz wrażenie, że to jest tylko e, ten kruchy wonton z sosem, ale tam coś jeszcze jest. I nie wiem, czy to jest część wontona, która jest bardziej po prostu miękka, bo czuję się tak, jakby to było z mięsem, ale wydaje mi się, że to po prostu jest wegan. Nie wiem, jest bardzo dobre. Jest kukurydza jeszcze w tym.
Nie no, interesting, yes. Co żresz, świnio?
Mamy ryż smażony. Co? No z wołowiną, no Jezus Maria, nie ma co się rozgadywać, no smażony ryż. Będzie dobre, jestem głodny.
Ale jest epicko podany, no.
Jest fajnie podany.
Oh, look at that.
Dobra, Grzegorz, okej, masz bardziej po prostu instagramowe jedzenie. Thank you. To co ty masz? Co to jest za ryba, jak ona się nazywa?
Red snapper. Nigdy nie wiem, jak ona się nazywa po polsku.
Kto wie, jak jest red snapper po polsku, napiszcie nam w komentarzach, bo nam...
I on jest podobno zgrillowany, więc um, zaraz zobaczymy, czy jest zgrillowany. Z naszego pobytu dwa lata temu pamiętamy, że tutaj jest bardzo fajna plaża, więc postanowiliśmy dzisiaj ją obczaić i mam nadzieję, że jest dalej tak ładna i czysta i piękna i że będzie dzisiaj fajny dzień. Sylwester, wstawaj! Gdzie stopę w kamerę wkładasz? Wstawaj. Chodź tu. Ojk.
Mm. Hejka.
Wychodzimy.
Kokos, kokos.
Kokos, kokos, świeży kokos. No i co, jest na tej plaży tak ładnie. Jak myślę, jak pamiętałem, że jest, więc um, jestem bardzo zadowolony i jest tutaj zarąbisty chill. I jest taniej niż pamiętałem. Bo pomimo tego, że jesteśmy nad samą wodą, poniekąd w turystycznym miejscu, to ceny są naprawdę dobre. To chyba trzydzieści tysięcy za kokosa, tak?
Ma czterdzieści.
Nawet jeśli to w mieście też się płaci pomiędzy trzydzieści a czterdzieści. Tylko na wsi są tańsze, tak za piętnaście dwadzieścia najtaniej. Także spoko.
Może plaże nie są zbyt y, urodziwe i zbyt szerokie, ale woda w morzu jest generalnie tak czysta, że szok.
Jest krystalicznie czysto. Jest to... Chyba jest to rzadko spotykane, żeby była taka um, płytka plaża i, i tak czysta woda. Jest, chociaż w sumie w Kambodży było też tak samo.
Mm.
Bardzo ładnie jest i jest, um, jest tak bardzo słona, że aż nawet się unoszę na wodzie, a ja, ja generalnie się nie unoszę na wodzie.
Przerwa na lunchik, więc ja jestem w ogóle strasznie wycieńczony teraz po rowerach, więc lunchik trochę w europejskim stylu, panini, wrap i kawusia wietnamska.
Kawusia w Wietnamie musi być w stylu wietnamskim, bo inaczej to strata.
Inaczej jest słabo. Chyba pani nam mówi, że musimy skończyć nagrywanie.
Tak, przez ostatnie pół godziny nie było w ogóle muzyki, teraz jak zacząłem nagrywać, to włączyła.
Działa!
Czyli generalnie wietnamska... Wietnamska karta SIM nas zrobiła w konia.
No prawie, prawie, bo już byliśmy gotowi wydawać grube pieniądze. Ale jakby, jak to się stało, że o godzinie, o godzinie czternastej, jak wysyłałem es em es-a, to już wykorzystaliśmy dwa giga internetu? Bo ty robiłeś, bo ty robiłeś hotspota z mojego telefonu.
Cicho. Ja wam tą sytuację wytłumaczę, bo Grzegorzowi nie, wy, nie wychodzi. E, więc tak, kupiliśmy kartę do telefonu, jeśli ktoś jest zainteresowany przyjazdem do Wietnamu. Kupiliśmy z sieci Mobifone za sto tysięcy kartę SIM, mm, która pani w skle-, w sklepie Mobifone powiedziała, że to jest sześćdziesiąt gigabajtów, więc patrzcie w ogóle, jak tutaj jest dużo tego, za jak małe pieniądze. No i nagle ta karta przestała działać. I Grzegorz już chciał kupować nową i się zastanawiał, czy nas oszukali, czy nie. A tu tymczasem okazuje się, że po prostu były dwa gigabajty na dzień przez miesiąc. A upsi, Sylwester oglądał na hotspocie Netflixa. <laughs> Więc, ym, więc dlatego nam się skończył internet na dobę. I teraz już Grzegorz wy-, wyciągnął w ogóle tą kartę przed chwilą. Ja mówię, wsadź ją i sprawdź, czy nie działa. Sprawdź, czy nie działa. I co? I działa, jest internet. Także sto tysięcy z Mobifone na sześćdziesiąt gigabajtów na miesiąc. Super deal. Można po prostu, nie trzeba się przejmować w ogóle internetem w hotelach w Wietnamie, bo można sobie kupić swoją kartę i jest luz.
Chyba że ktoś chce oglądać Netflixa.
No to widać, da się. Hello.
Da się, ale no co? O godzinie czternastej nie masz już...
Oj, serial wyszedł, trzeba było.
O godzinie czternastej nie masz już wtedy internetu.
W podróży też musi być czas na obejrzenie serialu, jak wychodzi nowy sezon. No, na pewno mnie rozumiecie. Koniec tych głupot, trzeba zobaczyć, co to Hoi An tutaj ma. Co to Hoi An ma oprócz plaży? Jest, jesteś podekscytowany?
Nie wiem.
Podekscytowany?
Ja jestem, myślałem, że dalej mówisz do, sam do, się, do kamery. <laughs> No idziemy zacząłem, już widzieliśmy Hoi An, więc idziemy odświeżyć nasze doświadczenia i wspomnienia. Historyczne miasto. Bardzo stare. Bardziej stare niż historyczne.
Dobra, jakościowy content.
Co, przyszliśmy spróbować słynnej herbaty z lotosu. A tak generalnie to ta bardzo fajna kawiarnia ym, jakby jest połączona z czyimś domem. Tutaj mamy, siedzimy akurat przed kredensem i telewizorem. Yy, jest klimat, nie? Bardzo urokliwe miejsce. Smakuje ci?
Smakuje, jest um, orzeźwiające. Ma, ma dziwny posmak, no ale to podejrzewam, że to jest ten lotus. Ale jest bardzo, jest, no. Może nie piłbym tego codziennie, ale raz na jakiś czas, żeby się orzeźwić. Trochę mydlany ma smak. Taki, jak już połkniesz, to ci na języku zostaje taki mydlany smak. Ale nie taki jak kolendra, tylko taki bardziej mdły. Mydlany smak. Ale limonka robi swoje.
Na pewno jest instagramowe z tym kwiatem lotosu.
No, mają dobry chwyt marketingowy. Zaparkowaliśmy nasze fury i idziemy e, trochę pochodzić po, mie- po starym mieście. No są to takie małe uliczki, jak zresztą sami widzicie, można się tutaj zgubić tak naprawdę na godzinę, dwie, trzy, zależy jaką macie cierpliwość do ludzi. I tak od knajpki do knajpki i kupować duperele, no bo to takie turystyczne stare miasto. Ale jest bardzo ładne i klimatyczne, szczególnie po zmroku.